Cześć, Tosia!
No cześć, Antek.
Mam dla ciebie dzisiaj niespodziankę. Przygotowałem taką.
Ale jaką? Już nie mogę się doczekać.
No bo ostatnio byłem taki niegrzeczny dla ciebie, wiesz?
No ty cały czas jesteś złośliwy.
Jak graliśmy? No nie przesadzaj, dobra? No.
No ja nie wiem.
I dzisiaj stwierdziłem, że cię zabiorę w podróż samochodem.
No. Ty mnie w podróż samochodem? Ale dokąd?
No pojeździć!
A, ale to ja też chcę jechać, bo ja też umiem prowadzić.
Przecież ty nie masz prawa jazdy!
Jak to nie mam? Mam prawo jazdy. A ty jakie masz prawo jazdy?
O dziewczyny! Ja, ja, ja mam na ten, na A, H, X, I, I, G, G mam.
Chyba na... nie wiem na co. Ale to jakie to są? Na co w ogóle te?
To? To jest na helikopter, na tramwaj, na samochód, no i w ogóle.
O! No to słuchaj, ale jak to takie? Przecież nie ma na tramwaj, jak na tramwaj? Ty nie możesz tramwajem jeździć.
Ja mogę nawet pociągiem jechać.
Jakim pociągiem?
No pociągiem mogę przecież nawet jechać, się nie znasz, Tosia.
To, a na rower?
Dobra, nie marudź.
A na rower masz?
Nie.
No właśnie.
Nie marudź. Chcesz jechać czy nie?
No chcę, ale ja prowadzę.
Mm, co?
Ja prowadzę.
Nie. Później sobie możesz poprowadzić w bagażniku, jak chcesz, to elektryczną deskorolkę Nikoli.
O, to ja tak...
<laughs> Gwizdła mnie!
Jak widzu, nie mówiłeś?
<laughs> No cicho.
No, no. A...
Ty jedziesz czy nie, bo ja kieruję.
No jadę. A powiedz mi jeszcze jedno pytanie mam.
No szybko.
Yy, powiedz mi, a jaki jest kategoria na samochód?
Na samochód?
Tak.
Na samochód to jest kategoria X.
Aha, to ty taką masz?
Mam.
No dobra.
I się nie pytaj więcej razy, no.
Okej.
Cię nie przywiozę.
No to jedziemy.
No to ruszamy. Ja już tu włączę bieg. A! No, coś takiego.
Okej.
No dobra. Dobra, trzymasz się?
No trzymam, ale się boję z tobą jechać.
No to, no ty się nie bój, ja już tu kręcę, Tosia.
A ty na pewno masz prawo jazdy?
Ja mam prawo jazdy na X przecież.
Ale na X to jest na pewno takie na X.
Normalnie śmigam, przecież zobacz, jak ja cofam.
Jezu, Antek, coś z tyłu tam, Jezu.
Co, co, że tak tutaj?
Ała!
Czekaj, muszę pokręcić jak kierownicą, przecież ciężka jest.
Jak ty, co ty zrobiłeś? Antek, coś uderzyłeś chyba.
Nie, trzymaj się, Tosia.
No dobra, to jedziemy.
Trzymaj się.
No.
Wow, czujesz to?
No nie.
Czekaj, depnę mu. Wow! Ty, Tosia, co ty tak szarpie?
Antek, to ty co robisz?
Nie!
Jezu, ja się boję z tobą normalnie.
Ty, poczekaj, tam jakieś spowolnienie chyba jest.
Jak jest powód?
Trzeba się zatrzymać. No. Wow! Czy zobacz, jaki gołąbek. Ty fajnie, zobacz. Tu cię zabieram na romantyczną właśnie na gołąbka.
Na, na gołąbka.
Możesz sobie popatrzeć.
Ja się boję z tobą przecież jechać.
To patrz na ciebie, ty Antek, dobra, dobra, no.
No.
No, tra la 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 la.
Antek, uważaj, co tam jest.
La, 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 la. Jak ci się podoba, kochana?
Ja. No, średnio tak ci powiem.
Chyba żaden ci świeżak nigdy nie zabrał tak romantycznie, co?
A co to takie kolorowe są napisy jakieś?
Tu? Tu ja jak byłem młody, to sobie pisałem po murze, wiesz?
Ojej, Antek. Aha, ja tak myślałam, że to ty.
No, tutaj chodziłem do szkoły, zobacz, do takiej szkoły. Tu na boisku grałem z, z chłopakami w piłeczkę, wiesz?
Mhm, no super.
Tak sobie pykaliśmy, no. Słuchaj, jak chcesz, to cię mogę szybciej przewieźć, ale nie wiem, się nie będziesz bała, wiesz?
Nie, ja się boję. Nie, wiesz co, ja już chcę wyjść, albo wiesz co, nie.
Trzymaj się! Uuu! Tosia! Ty jakie szaleństwo! Dobra, niebo mi teraz polis dwadzieścia na sto kilometrów.
Antek, wiesz co, niedobrze mi. I chyba policja nas goni, musimy się zatrzymać.
Gdzie?
Antek, ty masz to prawo jazdy na pewno?
Nie no, za nami czekaj, bo co tutaj się robi?
Antek, za...
Co to za znak? Poczekaj, Tosia. Ci, to chyba, co? Co? Nie wiem, co to. Dobra, jedzie.
Antek, ty nie masz prawo jazdy, ty w ogóle znaków nie znasz.
Co? Ja mam prawo jazdy, my prosto jedziemy tutaj, wiesz? No, tu prosto się jedzie.
Tutaj?
No, a co ty myślałaś?
Hmm.
No, Tosia, trzyma się. A pasy, ty pasów nie masz, Tosia.
No, nie mam, no bo ja myślałam, że ty pojedziesz wolno, a ty...
No jadę wolno.
O...
Ty poczekaj, Tosia, tu migacz dam, wiesz?
Ale tutaj w drzewo chcesz wjechać?
Są, no jakie drzewo, tu jest droga, zobacz, kochana.
Tutaj nie ma drogi, tu już jest jakieś pola.
Ja ci tu zabrałem na romantyczne tutaj pole, Tosia.
O nie. Wiesz co, Antek, a może przejedźmy się na tej desce lepiej, co?
No.
Bo to mi się nie podoba w ogóle.
Co? Jak ci się nie podoba? Poczekaj, ręczny tylko zarzucę, dobra? O! Dobra, mam ten ręczny. No i jak Tosia ci się podoba?
No tutaj jest o wiele lepiej.
O, zobacz, jaki mamy piękny widok, gdzie ja cię zabrałem w ogóle.
No właśnie nie wiem, gdzie ja jestem tak naprawdę.
No ja też nie wiem, ale kiedyś tu zabrałem sobie...
Okej. Już nieważne. Jaką Sabinkę znowu?
Znaczy się ten, z Patrykiem tu w piłę grałem, wiesz, kiedyś.
Aha, no mam nadzieję.
No.
No to co? Będziemy jeździć na tej desce.
No ale to musimy ten, no dobra, to, to najwyżej jedziemy w inne miejsce, cię szybko zabiorę i tam sobie pośmigamy na desce.
No. Okej. A Nikola nie będzie wiedziała?
Haha, dobra. Co?
Nikola nie będzie wiedziała?
Nie, nie wiem, zobaczymy, może bez kapy nam się uda jakoś gwiznąć.
Okej.
To co, śmigamy?
No dobra. No.
To czekaj, zjedziemy sobie z tej maski. Uiii! O, Tosia, uważaj! Dobra, lecimy. Tosia, jesteś?
No jestem. To co, wsiadamy?
No skakuj, tylko wiesz, jak to ja nie mam na to prawa jazdy, wiesz?
Jak nie masz na to?
No nie mam, na takie to nie mam.
No to masz X, X, L, M, N, O, P, R, masz prawo jazdy, a nie masz na to?
Na, na, na akurat, na, na, na G nie mam.
A może na to nie trzeba, co?
Czekaj, ja wskakujemy, siadaj.
No dobra.
Siadasz?
No jestem.
No to jedziemy.
No ale jak? Ej, Antek, ja spadłam.
No. Ty poczekaj, się w kółko kręcę, Tosia.
Ale...
Ty, ale ja, ja, Tosia, jedziesz?
No ale to tak nie jest Przecież no co ty?
No to ja nie umiem. <laughs> Spadłaś, Tosia, wstawaj!
Antek. No przecież co ty mi robisz?
Wstawaj, Tosia. No to ja nie wiem, zawołajmy Nikolę może. Co?
No a ona już chyba tutaj idzie i nas powyzywa, że jej wzięliśmy bez pytania.
Idzie chyba. Ty, uważaj, Tosia, bo idzie Nikola.
No to ja się chowam, Antek.
To chowaj się. I Tosia, znaczy cześć Nikola.
Cześć Nikola.
Yy, czemu wy jeździcie na mojej desce?
Cześć. Yy, znaczy się to...
Yy, no nie wiem, yy, wiesz co, no...
Yy, to Tosia, wiesz?
Yy, nie, to Antek.
Powiedzcie prawdę.
To Tosia.
Yy, no dobra.
Yy, no dobra, nauczysz nas.
Antek, przyznaj się już.
Nauczysz nas jeździć, bo nie umiemy.
No, wiecie, ja bym was nauczyła, ale mogliście się spytać.
No, no. No to dobrze, możemy? Tosia, spyta się.
No dobra, Nikolka, nie gniewaj się na nas, wiesz, bo chodzi o to, że po prostu, no wiesz, no chcieliśmy się przejechać, nauczyć troszkę, no przepraszamy.
No przejedź się z nami.
Ja bym was nauczyła.
Przejedź się z nami.
No dobrze, ale tylko ostatni raz.
Okej, super.
Super.
Dobrze.
A Nikola, trzeba mieć na to prawo jazdy?
Nie.
No dobra.
Tosia, zobacz.
Ale super, Nikola.
<laughs> Przewieź nas, Nikola.
Jedziemy.
Dobrze, to tam.
Ale super. Uuu.
Wow.
Antek, widzisz
Chcecie, szyb- chcecie szybciej?
Zawróć. Nie, zawróć. No teraz szybciej, dawaj, dawaj.
Tak, tak. Ale super. Widzisz, Antek, nie trzeba mieć na to prawo jazdy.
No.
Ale fajne.
I z górki.
Uuu, Nikola, trzymaj mnie, boję się, boję się. A.
Super.
I teraz kółeczka.
A zrób nam. Nie, bo będę wymiotował. Ole.
O,
<laughs> Super. Dobra, mi się już nie podoba.
o, i to jest, to jest strach.
A może ósemka?
Nie, ja już chcę wracać.
Antek, boisz się?
Nie! Ała, moja noga! Ała, moja noga, ty Tosia!
Antek, siadaj!
Nie, ała, ja idę.
Tak.
Ała, ja wolę autem jeździć chyba.
Ale Antek, nie masz prawa jazdy, no.
Podrzuć mnie do auta. Podrzuć, ała. Podrzuć mnie do auta, dawaj. Dobra.
Dobra.
No ja ci powiem, że...
We dwójkę no, tutaj się nie da chyba, wiesz?
Dobra, ja wolę autem jeździć. Nie wiem jak ty, Tosia.
To chodź.
Nie, ja wolę na desce.
Tak?
Tak.
To śmigamy. <laughs> Nikola nas popcha. Czemu jestem taki upadkowy, no? Czemu?
Antek, idź na nogach. O!
Tosia, nic ci nie jest?
Tosia, wstawaj.
Nie. To co, jedziemy autem. Chodź.
Jedziemy do domu.
Tak.
Antek.
Chodźmy.
Wsiadaj się do auta. Chodź, Nikola. Ja cię podrzucę, bo ja mam prawko, wiesz?
Chodźcie. To nie jestem pewna.
No mówię ci.
No ja też nie.
Dobra, dawaj tą deskę i wrzucamy do auta.
<laughs>
Dobra, Tosia, deska schowana.
Tak jest.
To zamykamy.
Super.
To idziemy, ja prowadzę. Pasy zapiąć.
E, no, masz prawo jazdy, Antek?
Mam, siadaj, mówię ci. Dawaj, idziemy.
Tosia?
Chodź.
Wiesz co, nie chce mi się wierzyć, Nikola.
Idziemy, idziemy, koniec.
Nie, chyba nie.
Dobrze.
Jak ci się, Tosia, podobało?
No, fajnie było.
A tobie, Nikola?
Tak, było bardzo fajnie.
Tak, to super. A boisz się ze mną jechać?
No. No, tak trochę.
Nie bój się, ja umiem jeździć, wiesz?
Ale Antek, Tosia, kolejnym razem spytajcie.
No dobra.
No dobrze, będziemy pamiętać.
To ja ci się kiedyś dam, jak będziesz miał prawo jazdy, to dam ci się przejechać autem.
No, <laughs> dobrze.
Dobra. No to zapnij pasy. Są, dobra.
Mam zapięte.
No to jedziemy. Tosia, trzymaj się tam.
Trzymam się.
Antek, ja się boję trochę z tobą jechać.
Nie bój się, spokojnie, przecież ja mam prawo jazdy, ja umiem jeździć, pa tu gaz daję, jadę. No to trzymajcie się.
To jedziemy.
Tak, tylko powoli, Antek.
Czekajcie, włączę muzyczkę.